Techniki relaksacyjne są kluczowym elementem terapii, szczególnie w leczeniu zaburzeń lękowych, depresji, a także w radzeniu sobie ze stresem. Pomagają obniżać poziom napięcia i lęku, regulować emocje, poprawiać koncentrację, a także wspierać zdrowie fizyczne, zmniejszając objawy psychosomatyczne. Istnieje wiele metod relaksacyjnych, które mogą być stosowane samodzielnie lub w połączeniu z innymi technikami terapeutycznymi. Oto szczegółowy opis kilku najczęściej stosowanych technik. Metoda Wim Hofa. Wim Hof, znany również jako człowiek lodu, opracował metodę, która łączy kontrolowane oddychanie, ekspozycję na zimno oraz medytację. Na czym dokładnie to polega? Jakie są zalety metody Wima Hofa? Metoda Wim Hofa opiera się na trzech kluczowych filarach: technikach oddechowych, ekspozycji na zimno, medytowaniu i kontroli umysłu. Praktyka ta ma na celu zwiększenie odporności organizmu, poprawę krążenia oraz lepsze zarządzanie stresem. Poprzez kontrolowane oddychanie, regularne zanurzanie się w zimnej wodzie lub wystawianie ciała na niskie temperatury oraz świadome uspokajanie umysłu, metoda ta pozwala na osiągnięcie harmonii między ciałem a umysłem. Ćwiczenia oddechowe Wima Hofa opierają się na serii głębokiego i kontrolowanego oddychania połączonych z krótkimi okresami zatrzymywania powietrza. Ich celem jest dotlenienie organizmu, zwiększenie poziomu energii oraz osiągnięcie głębokiego stanu relaksu i świadomości ciała. Proces tej metody Wima Hofa składa się z kilku etapów. Głębokie wdechy i wydechy. Przez około trzydzieści do czterdziestu cykli wykonuje się głębokie, pełne wdechy nosem lub ustami, a następnie spokojne wydechy. Ważne jest, aby wydech nie był całkowity, zostawia się odrobinę powietrza w płucach. W ten sposób dostarcza się maksymalnej ilości tlenu do organizmu, co aktywuje energię i wpływa na układ nerwowy. Zatrzymanie oddechu po wydechu. Po serii głębokich oddechów następuje zatrzymanie oddechu na jak najdłuższy czas po pełnym wydechu.
Dzięki temu organizm uczy się efektywniej wykorzystywać tlen. Poziom dwutlenku węgla we krwi spada, co daje poczucie spokoju i relaksu. Głębokie wdechy po zatrzymaniu. Po zatrzymaniu oddechu następuje głębokie wciągnięcie powietrza, które trwa około dziesięć do piętnastu sekund, po czym można powtórzyć cały cykl zgodnie z metodą Wima Hofa. Co daje metoda Wima Hofa? Wzmocnienie układu odpornościowego, poprawa koncentracji i równowagi psychicznej, zwiększenie siły woli i energii, radzenie sobie z niektórymi objawami fibromialgii, choroby przewlekłej, w której odczuwa się najczęściej bóle mięśni i stawów. Złagodzenie objawów. Co daje metoda Wima Hofa? Wzmocnienie układu odpornościowego, poprawa koncentracji i równowagi psychicznej, zwiększenie siły woli i energii, radzenie sobie z niektórymi objawami fibromialgii, choroby przewlekłej, w której odczuwa się najczęściej bóle mięśni i stawów, złagodzenie objawów depresji, redukcja stresu, lepszy sen, eliminacja chorób przewlekłych, szybszą regenerację. Metoda Wima Hofa może wnieść wiele dobrego w nasze życie, od większej odporności przez spokój umysłu, aż po lepszy kontakt ze swoim ciałem. Ważne jednak, by praktykować ją z rozsądkiem i uważnością. Oddychanie wykonuj zawsze w bezpiecznych warunkach. Nigdy w wodzie, ani w sytuacjach wymagających pełnej koncentracji, jak prowadzenie samochodu. Zimno wprowadzaj stopniowo, pozwalając ciału oswoić się z nowym doświadczeniem. A jeśli zmagasz się z chorobami przewlekłymi, dobrze jest wcześniej skonsultować się z lekarzem. Najważniejsze jest, by wsłuchiwać się w sygnały swojego organizmu i traktować tę metodę nie jako wyzwanie, ale jako drogę do harmonii i zdrowia. Nie chodzi o to, by przekraczać swoje granice, lecz by krok po kroku odkrywać w sobie więcej siły, spokoju i życia. Trening relaksacyjny Jacobsona. Progresywna relaksacja mięśni. To technika opracowana przez Edmunda Jacobsona, która polega na napinaniu i rozluźnianiu różnych grup mięśni w celu zredukowania napięcia fizycznego oraz psychicznego.
Etapy. Skupienie uwagi. Osoba zaczyna od skupienia się na oddechu i wyciszenia myśli. Napinanie mięśni. Stopniowo, od stóp do głowy, napina różne grupy mięśni, na przykład stopy, nogi, dłonie, ramiona, barki. Każde napinanie mięśni trwa około pięciu do dziesięciu sekund. Rozluźnianie mięśni. Po każdej fazie napinania następuje faza rozluźniania mięśni, która trwa piętnaście do dwudziestu sekund. Skupienie się na różnicy między napięciem a relaksacją pomaga osobie zrozumieć, jak rozluźniać ciało. Świadoma relaksacja. Po zakończeniu sesji osoba pozostaje w stanie relaksu, starając się utrzymać spokojny, wolny od napięcia stan umysłu. Zalety. Uczy lepszego rozpoznawania napięcia w ciele. Skutecznie redukuje objawy stresu i lęku. Może być stosowana samodzielnie przez pacjentów po nauczeniu się techniki. Trening autogenny Schultza. Jest to technika relaksacyjna oparta na autosugestii, opracowana przez Johannesa Schultza. Polega na wywoływaniu stanów odprężenia poprzez koncentrację na ciele, co wpływa na redukcję stresu, napięcia oraz poprawę stanu emocjonalnego. Etapy. Uczucie ciężkości. Pacjent koncentruje się na uczuciu ciężkości w różnych częściach ciała, na przykład moja prawa ręka jest ciężka, co prowadzi do rozluźnienia mięśni. Uczucie ciepła. Następnie osoba koncentruje się na uczuciu ciepła, które rozprzestrzenia się po ciele, na przykład moja lewa ręka jest ciepła. Regulacja oddechu. Skupienie się na wolnym i głębokim oddechu, na przykład oddech jest spokojny i regularny, co dodatkowo uspokaja układ nerwowy. Skupienie na sercu. Skupienie uwagi na rytmie serca i jego spokojnym biciu, co wywołuje poczucie stabilności i spokoju. Ciepło w brzuchu. Koncentracja na odczuciu ciepła w rejonie brzucha, co wpływa na relaksację organów wewnętrznych. Chłód w czole. Na końcu pacjent koncentruje się na chłodzie w okolicach czoła, co wpływa na uczucie jasności umysłu i odprężenia psychicznego.
Zalety. Może być stosowany w każdym miejscu i czasie po nabraniu wprawy. Skuteczny w redukcji lęku, stresu i objawów psychosomatycznych. Wzmacnia samokontrolę i wpływa pozytywnie na regulację wegetatywnego układu nerwowego. Medytacja uważności. Mindfulness. Mindfulness to technika polegająca na uważnym, świadomym byciu w chwili obecnej, bez oceniania swoich myśli, uczuć czy doznań fizycznych. Technika. Skupienie na oddechu. Osoba koncentruje się na oddechu, zwracając uwagę na każdy wdech i wydech. Jeśli umysł zaczyna błądzić, zadaniem jest delikatne przywrócenie uwagi do oddechu. Świadoma obserwacja myśli. Ważne jest, aby obserwować swoje myśli, ale nie angażować się w nie. Myśli są postrzegane jak chmury przepływające po niebie. Pojawiają się i znikają. Uważne chodzenie. Chodzenie staje się aktem medytacyjnym, gdzie każda chwila kroku jest odczuwana świadomie. Od postawienia stopy na ziemi po odbicie się od niej. Skupienie na ciele. W wersji skanowania ciała pacjent skupia uwagę na poszczególnych częściach ciała, od stóp do głowy, obserwując napięcia i doznania. Zalety. Zmniejsza stres i lęk poprzez zwiększenie świadomości myśli i emocji bez reagowania na nie w sposób automatyczny. Ułatwia koncentrację i rozwija zdolność do bycia obecnym w chwili bieżącej. Badania wykazują, że mindfulness może poprawić nastrój i zmniejszać objawy depresji. Oddychanie przeponowe. To technika oddechowa, która pomaga aktywować parasympatyczny układ nerwowy, odpowiedzialny za relaksację, i redukować napięcie. Technika. Siedzenie lub leżenie. Pacjent przyjmuje wygodną pozycję. Świadome wdechy i wydechy. Oddychanie odbywa się przez nos, ale skupia się na tym, aby oddech był głęboki i pełen, skierowany w stronę przepony, dolna część brzucha.
Przy wdechu brzuch unosi się, a przy wydechu opada. Wydłużenie wydechu. Ważne jest, aby wydech był dłuższy niż wdech, co wpływa na uspokojenie organizmu. Na przykład wdech przez cztery sekundy, wydech przez sześć sekund. Zalety? Szybko obniża napięcie fizyczne, poprawia dotlenienie organizmu i uspokaja serce. Łatwy do nauczenia i może być stosowany w każdej sytuacji stresowej. Wizualizacje relaksacyjne. Jest to technika opierająca się na wyobrażaniu sobie spokojnych, relaksujących scen i miejsc w celu wywołania odprężenia umysłowego i emocjonalnego. Technika. Przyjęcie wygodnej pozycji. Osoba siedzi lub leży w wygodnej pozycji, zamyka oczy i zaczyna skupiać się na oddechu. Wyobrażenie spokojnego miejsca. Osoba wyobraża sobie miejsce, które kojarzy się z bezpieczeństwem i relaksem, na przykład plaża, las.
Dziękuję, że dołączyłeś dziś do tej podróży. Właśnie zainwestowałeś w swój umysł, swoje serce i swoją przyszłość. A to naprawdę rzadkość. Jeśli to przesłanie cię poruszyło, nie zatrzymuj się tutaj. Na tym kanale czeka na ciebie biblioteka potężnych prawd. Kontynuuj odkrywanie. Wybierz kolejny odcinek i nieustannie stawaj się tą wersją siebie, którą zawsze miałeś być. Rich Mind and Heart, bo ewolucja zaczyna się w środku.